To cud, to cud. W żółtkach odkryto złoża benzyny w silniku Bandita.
Tak jest, drodzy Państwo, w silniku są złoża nieograniczonej ilości benzyny, oleju. Zapraszamy wszystkich szejków do nas, do żółtek. Co tu się dzieje, jak tu jest cudownie i pięknie. O, jak się leje. Ach, jak pięknie. Strumieniami. Strumieniami się leje. O, taki strumień normalnie płynnego złota. Zapraszamy serdecznie wszystkich do Moto Żółtek. Niech się leje dalej. Z tamtej strony wylało się już pewnie z 2 litry, a cały czas jest poziom oleju. Jak milusio. Ile tam tego musiało być w silniku, to tylko my będziemy wiedzieli. Cały czas w okienku jest olej. A w misce? O Jezu, już pół miski. O, poziom zaczyna opadać w okienku. Poziom zaczyna opadać w okienku.
5 litrów w tym.
Mamy poziom, a już jest prawie 2,5 litra w miseczce. Jak ładnie. Mamy poziom maksymalny oleju.
To cud, to trzeba odlewać, żeby był stan.
Mamy troszeczkę poniżej maksimum.
Ty nagrywasz?
Tak, nagrywam. Przepięknie jest. Przepięknie. Stan oleju się normuje. Cudownie. Jesteśmy super mechanikami.